Mega mnie cieszy, że ostatnio coraz więcej ludzi interesuje się właśnie tym efektem, który tutaj w tym momencie składam. Już Wam pokazuję, który to jest. To jest AMS-1. Złapię ostrość. AMS-1, czyli Analog Multi-Saturator. Mam wrażenie, że niektórzy troszeczkę się go boją z tego względu, że no on ma sporo opcji do ukręcenia, sporo różnych brzmień i właśnie troszeczkę jednak trzeba spędzić z nim czasu, żeby te brzmienia sobie potestować i znaleźć to, co nam się podoba najbardziej. I no mam wrażenie, że niektóre osoby bardziej oczekują takich urządzeń, które wiecie, podłączysz i od razu brzmi, nie trzeba za dużo kręcić, ze wszystkim się dogaduje, tak jak na przykład szczur. A AMS jest taki, że no tutaj troszeczkę trzeba pokręcić, pobawić się, ale z drugiej strony właśnie oddaje tym, że bardzo różnorodne są te brzmienia i w zależności od tego, co podłączycie, bo ja tutaj też polecam sobie testować te moje efekty z innymi urządzeniami niż gitara, bo to oczywiście też będzie działało. No i ten AMS jest takim moim też prywatnym faworytem, bo bardzo dobrze łączy się z innymi efektami i daje bardzo dużo możliwości. Także jeśli interesują Was jakieś takie przybrudzone brzmienia, vintage'owe fuziki, jakieś takie drive'y vintage'owe, no to to wszystko tu jest, jakiś gated fuzz, troszeczkę bardziej w stronę distortion też oczywiście się znajdą takie brzmienia. Musicie sobie koniecznie obczaić jakieś filmiki z tym efektem, bo jest ich trochę, więc jeśli jeszcze go nie znacie, to koniecznie sobie sprawdźcie. AMS-1 Analog Multi Saturator.